To, że jestem trochę nienormalny, to już chyba każdy wie. Yy, nie no, żartuję, co wy, ja jestem przecież bardzo mądrą osobą. A może przejdźmy do dzisiejszego tematu odcinka. Niedawno zrobiłem odcinek, gdzie za każdego killa zmniejszyłem F P S-y o ponad trzydzieści. Mi już się niekomfortowo grało przy około czterdziestu trzydziestu F P S-ach, a dzisiaj zrobimy coś o wiele większego. Jakby co, to ja gram zazwyczaj na dwustu F P S-ach, więc wiecie. Dzisiaj porównamy sobie, jak to jest grać na jednym F P S-ie versus dziesięć F P S-ów. I powiem wam, że tyle F P S-ów nigdy nie miałem, nawet w takim starym dziesięcioletnim laptopie przegrzewającym się. Nawet tam miałem te dwadzieścia pięć F P S-ów minimum. Ja rozumiem, że te dziesięć F P S-ów lub jeden F P S to będzie czysty pokaz slajdów, ale spróbujemy coś tutaj ugrać. No i co, jeszcze chciałbym przypomnieć o subskrypcji oraz łapeczce w górę na moim kanale, bo lecimy teraz po sto pięćdziesiąt tysięcy. No i wpisujcie jeszcze koniecznie kodzik, o jak widzicie się zresetowało kodzik Kubalon i to mega pomaga. A na ekranie wyświetla się pięć najnowszych wspierających na moim kanale. Jako podstawowy bonus każdy wspierający dostaje specjalną rangę na moim Discordzie oraz dostęp do specjalnych kanałów dla wspierających, gdzie właśnie można ze mną swobodnie pogadać. I jeszcze tak w ogóle, jeżeli ktoś ma wspierającego, to wystarczy, że wyślę screena właśnie na mojego Discorda, na ten kanał, żebym potwierdził i dał mu rangę. Jeszcze przypominam o konkursie na siedemnaście tysięcy podolców, który obecnie trwa na kanale, a my co? Lecimy z challenge'em i zaczynamy od dziesięciu F P S-ów. Ja cię kręcę, widzowie, mamy dziesięć F P S-ów, sami zobaczcie w prawy górny róg. Ustawiłem sobie dziesięć F P S-ów, no i mamy tutaj czysty pokaz slajdów. Jeśli dziesięć F P S-ów to jest taki pokaz slajdów, to ja nie wiem, co będzie przy jednym F P S-ie. Tak w ogóle to pewnie wam się teraz to okropnie ogląda, ponieważ tak wszystko laguje. No sorry, ale dziesięć F P S-ów, niczego nie oczekujcie. Jak zrobimy na dziesięciu F P S-ach jednego fraga, to jesteśmy mistrzami, widzowie. A jak na jednym F P S-ie zrobimy jednego fraga, to już w ogóle będzie niemożliwe. Jak dla mnie trzydzieści F P S-ów to było słabo, to co mam powiedzieć na dziesięciu? Dobra. O kurcze, jakie to jest niepłynne. Zobaczcie to, ruszę myszką. I normalnie co parę slajdów. Mamy tutaj, widzę, metal, jak świetnie. Ale to jest niepłynne, widzowie. Okej, chyba mamy pompę, ale nic z tym nie zrobimy, kiedy kurczę tutaj mamy pokaz slajdów. Dobra, dobra, chyba mamy tutaj typa. To co, dojeżdżamy go. A ja myszką tu nie mogę ruszać praktycznie. On się nie spodziewa, z kim walczy. Dostał siedemdziesiąt, nie wierzę w to. Nie, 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 nie zabiję go. Ja go zabiję, to jestem mistrzem. Ja grałem na trzydziestu F P S-ach i mówiliście mi, że macie gorzej lub też na tylu gracie, ale tutaj mi nie powiecie, że macie gorzej, bo nikt z was nie gra na dziesięciu F P S-ach, naprawdę. Nawet na starych laptopach ze zintegrowaną kartą graficzną ma się przynajmniej te dwadzieścia F P S-ów. Jakby czego się ja mogłem spodziewać? Halo, dziesięć F P S-ów. Zagramy jeszcze dwie gry, no i potem zagram na jednym F P S-ie i zobaczymy różnicę. Okej, mamy typa i będziemy go tutaj atakować jakoś. O kurczę, jeszcze mam dwieście pingu, nie, to już w ogóle masakra. No i rip. Właśnie sobie to wyobrażam, jak będzie się okropnie montowało z takimi F P S-ami. Okej, przetestujmy teraz szybkość obrotu i wszystkiego. Klikam przycisk kucaj. I to jakby kuca w dwóch stopniach, tak, raz, dwa. Pełny obrót. Ojoj, pełny obrót to już w ogóle. Ale jeden F P S to już w ogóle będzie istna masakra. Jak na dziesięciu F P S-ach się nic nie da zrobić, to nie mam pojęcia, co będzie na jednym F P S-ie. Okej, polećmy sobie na duba może i zobaczymy, jak nam pójdzie. Ej, pewnie jak z tych dziesięciu F P S-ów teraz wejdę sobie na trzydzieści, to kurczę, trzydzieści F P S-ów będzie się dla mnie takie płynne wydawało. Dobra, ale są tutaj typy, okej, jakoś spróbuję szybko zdobyć ten budyneczek. Dobra, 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 o kurczę, jak niepłynnie. I mamy tutaj zaraz skrzyneczkę.
Nawet te picie potki jest tak niepłynne. Jakbyśmy zabili typa na dziesięciu F P S-ach, to byśmy byli mistrzami, ale wiem, że to jest raczej niemożliwe. I mamy P M A, no i chyba typa w domku. No i kurczę, oni się ukrywają tutaj gdzieś, się ich boję teraz, czekajcie. No i mamy, czekajcie, na dziesięciu F P S-ach jest, zabiliśmy typa, ja nie wierzę. Dobra widzowie, a więc mamy tutaj wyzwanie ukończone, jeśli chodzi o zabicie typa na dziesięciu F P S-ach, a my idziemy tutaj zabijać więcej typów. W komentarzach dawajcie mi kolejne wyzwania, jakie mam zrobić dotyczące właśnie F P S-ów, bo naprawdę mi się wydaje, że taka seria może być ciekawa. O kurczę, ktoś tu we mnie strzela. To jest chyba pomagier, albo jednak normalny gracz. O nie, duch! Jak mam dziesięć F P S-ów, to zabicie ducha jest niemożliwe, ja stąd się odbijam i spadam, bo po prostu tutaj zginę. Ja nie zabiję tego ducha, naprawdę. Dobra, on tutaj jest. On się teleportuje u mnie. Nie, nie, nie. To nie robota dla dziesięciu F P S-ów. Nie ma szans. Okej, chyba tutaj się strzelają. Dobra, w tym domku konkretnie. A więc atak, no i co? Tutaj przynajmniej nie muszę w nikogo jakoś celować, więc tu mam większą szansę, żeby ich zabić. Ale kurczę, lagi są już przepotężne. No i tak jak myślałem, czyli ta osoba po prostu mnie zabiła. Ja w tym momencie wchodzę do plików gry, no i co? Ustawiam, żeby było jeden F P S. No i mamy nasze jeden F P S-ów. No i zobaczcie sami, w prawym górnym rogu mamy jeden F P S. I tutaj w sumie nie wiem już totalnie, totalnie, totalnie co się dzieje. dziesięć F P S-ów było zlagowane, ale dobra, dało się gdzieś dolecieć. Dało się nawet kogoś zabić albo zebrać skrzynkę. A tutaj sorry, ale nie da się nic zrobić. Zobaczcie to, lecimy co parę sekund. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co trzy sekundy pojawia nam się tutaj kolejny slajd. To jest tak niepłynne, po prostu Fortnite mi się odpalał około piętnastu minut, bo to jest tak niepłynne, te wszystkie wczytywania i tak dalej. Challenge na dziś, musimy otworzyć przynajmniej jedną skrzynkę. Oj, a na jednym F P S-ie otworzenie jednej skrzynki będzie bardzo trudne. Okej, dobra, mamy tutaj P M A. O kurczę, muszę wykręcić. Dobra, wykręcam chyba. I chcę lecieć na niego, dobra. Co się dzieje, co się dzieje? Nie no, nie da się, nie da, nie da. No nie wiem, gdzie to mnie wywala w ogóle. W ogóle tekstury mi się nie wczytały przez to, że mam jednego F P S-a, jak sami zobaczcie. Jesteśmy w wodzie, dobra, i teraz z tej wody muszę wypłynąć. Ale to jest nierealne, to jest po prostu nierealne. No zobaczcie, co z moim środzikiem dzieje. Okej, mamy challenge wejść do tego budynku. Czy to się nam uda? Bo tutaj naprawdę najprostsze czynności są po prostu tak trudne. Okej. O, no kurczę, nawet do budynku nie potrafię wejść, naprawdę? Dobra, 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 damy radę. I widzowie, jesteśmy w budynku, sukces. A czy damy radę tego ammo boxa otworzyć? No hit, udało nam się. Ja cię kręcę, aż się nie spodziewałem. Nie no, jeden F P S to bardzo dużo, generalnie polecam tego Fortnite'a. Ja bym grał cały czas na jednym F P S-ie. I polecam każdemu, po co kupować dobre komputery, gdy można mieć jeden F P S. No kurczę, nawet z tych drzwi nie potrafię wyjść. W tym momencie zrobię pełny obrót kamery i zobaczycie, jakie to będzie zlagowane. Uwaga!
Ja nie mogę, po prostu co dwie sekundy slajd. Ciekawe, czy ludzie teraz jak grają widzą mnie normalnie, czy widzą mnie tylko zbugowanego i zlagowanego. Jestem mega ciekawy. Nie no, raczej widzą mnie normalnie, bo przecież to ja mam takie małe F P S-y, nie oni. Zobaczymy teraz, jak to wygląda, gdy będę rozwalał po prostu kilofem. Jak to będzie wyglądało przy rozwalaniu. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, normalnie takie slajdy, sześć, siedem. Ale to w ogóle długo rozwalamy, tak w porównaniu do normalnych F P S-ów. No i rozwaliliśmy, ale jest to tak zlagowane, czy to weźmiemy w ogóle? No próbuję tą pompę wziąć, ale coś nie idzie. Okej, pijemy teraz potkę. Jak tu się pije potkę? Zobaczymy. Co jest? Czemu mi nie pije? Ja nie wierzę. Okej, dobra, teraz pójdziemy sobie szybko tutaj złowić rybki nasze ukochane oczywiście. Ej, ale to, czy ja dam radę tą w ogóle wędkę wziąć, to ja nie wiem, bo to będzie wyczyn dla mnie. Okej, okej, klikaj E, klikaj E, klikaj E, klikaj E. No i czemu ja w wodzie jestem? Aha, nie jestem, jestem, nie jestem, jestem, jestem. Jakie to są bugi. Gdy mam jednego F P S, to mam stałe dziewięćset pingu, więc wydaje się, że F P S ma jakieś znaczenie w tym momencie. W sensie w tym momencie, bo mam wszystko tak zlagowane, że nie da się grać. No i naprawdę w wodzie jesteśmy. Ogólnie to jest mega smutne, że gdy się idzie w jedno miejsce i po prostu się spadnie do wody, to się jest rip. No zobaczcie. Szedłem sobie tam do góry, spadłem w jedno miejsce, a mianowicie do wody. No ja już się stąd nie wydostam, no nie ma szans. Wow, ej, jest! Udało nam się. O kurczę. Dobra, do przodu, do przodu, bananie, idź. Dobra, udało nam się wyjść z wody. Ale zanim gdziekolwiek się przemieścimy, to już minie cała gra, tak mi się wydaje. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda w ogóle strzelanie na jednym F P S-ie. Uwaga, więc oddaję w tym momencie strzał. Zobaczcie, nawet nie było widać jakby tego ognia wylatującego z broni, bo jest tak mało F P S-ów. Jaki pijany bananowiec, ja aż tak upitego nigdy nie widziałem, naprawdę. W tym momencie mam ochotę wyłączyć po prostu tą grę, bo się jak sam widzicie nie da grać na jednym F P S-ie, to jest nierealne. A więc budujemy piękny domek tutaj wokół nas, dobra, jedna ściana jest. Druga, trzecia ściana jest. No i czwarta ściana i dach jeszcze, dach jeszcze, dach jeszcze. No i mamy nasze mieszkanko. No i jak już jesteśmy w takim mieszkanku, to możemy się generalnie czuć bardzo bezpiecznie oczywiście. A jak już się czujemy tak oczywiście bezpiecznie, to możemy opuścić grę, bo ta gra nie ma po prostu żadnego sensu. A więc wiem tyle, że na dziesięciu F P S-ach da się grać ledwo, ale na jednym nie da się grać totalnie. No ja się już z wami będę żegnał, pamiętajcie jeszcze, żeby wbić na mojego Discorda oraz Instagrama. I do następnego odcinka, siemanko!